Siemandero, siemandero, witam was wszystkich bardzo serdecznie w unboxingu y, kamerki od y, S J Cama S J sześć Legend. Y, otworzymy ją sobie, pokażę wam, jak ona wygląda i jakie akcesoria są do niej. Już ją trochę poużywałem, przetestowałem. Y, tu na tej poduszce, tu właśnie, na tej skórze będzie znaczek subskrybuj. Także pamiętaj, żebyś zostawił subskrypcję, żebyś był na bieżąco i łapkę w górę, jeżeli taki unboxing wam się podoba. E, teraz przejdziemy do otworzenia tego. Na pierwszy rzut oka mamy taką ładną kamerkę od S J Cama S J sześć Legend. Dwa wyświetlacze, straf obudowie. To za chwilę. To mamy takie jakieś główienko. E, otwierając to ukazują nam się różne akcesoria, takie jak y, chusteczka z mikrofibry, z mikrofibry do czyszczenia kamerki, różne te takie te, te, te główienka na klipsy, y, papierologia jak zawsze. To jest y, na y, obiektyw, żeby się nie rysał, nie porysał. Tu mamy jedną z takich, jedną z takich śrubek. Tutaj mamy to mocowanie, żeby ona się trzymała. To jest takie coś z gwintem, abyśmy mogli ją sobie przymocować. Tutaj mamy taką jakby plastikową obudowę, to nie jest wodoodporna, tylko taka leciutka obudowa, żeby lepiej dźwięk był nagrywany. Yy, yy, szybkę przednią do wymiany, to jest do tego, aby można było z nią nurkować na trzydzieści metrów. A założoną mam, zaraz wam pokażę jaką, tu jest kolejny ten do yy, naklejenia. Tutaj znowu, jak możecie zauważyć, takie te, także. A i tu kolejne główienko do mocowania. W kartonie znajdziemy jeszcze naklejeczki S J Cama. Także bardzo fajnie. Dobra. Przejdźmy teraz do kamerki. Czekajcie chwilę. Prezentuje ona się tak. Są tutaj dwa przyciski z boku. Ten pierwszy służy do włączenia, a drugi do y, ustawień. Wyświetlacz z tyłu, który pokazuje, y, ile mamy giga karty, która godzina i tak dalej. Obiektyw, y, tu jakieś diody chyba baterii, z tego co wiem. Y, ten przycisk, który się nagrywa lub robi zdjęcia.
Posiada również ona gwint, że można bezpośrednio ją na statyw wkręcić oraz baterię. Włączymy ją, żeby wam pokazać, jak się prezentuje. Są lekkie, o, widzicie? O, tak wygląda, ale lepiej będzie wyglądała, jak wam pokażę ją niedługo, jak, jak będę coś nagrywał. I jeszcze ładnie pokażę obudowę. Tutaj wymieniłem sobie tę, tą przednią szybkę, ponieważ kamerka jest dotykowa. I tu jest to specjalne, do, żeby można było doty-, obsługiwać się nią poprzez dotyk, dotknięcie. To jest taka folijka jakby. I w tym się, w tym się jej nie bierze do nurkowania, także trzeba wymienić na tą drugą w zestawie. Obudowa prezentuje się tak w sumie jak chyba w każdej, jak w każdym, jak to się mówi, yy, no w każdej kamerce sportowej. Także to by było na tyle tak krótkiego, zwariowanego, dziwnego unboxingu. Jeżeli chcielibyście więcej unboxingów, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Yy, zbliżamy się małymi krokami do dziewięćdziesięciu. Także pamiętajcie i niedługo wleci filmik z tej kamerki i zobaczycie, jak ona nagrywa. Ja się z wami żegnam, siemaneczko.